Krótka informacyjka. O, jaki ptaszek siedzi, ciekawy. Krótka informacyjka. Przyszliśmy stamtąd. I wchodzimy tutaj do na, na jezioro e, Louise. No, nie muszę tutaj chyba przekazywać tej piękności. Przekazuję tam. W dali oczywiście śnieg. Jest sierpień miesiąc, śnieg leży w wysokich partiach. Ja sobie nie mogę wyobrazić, jak wysoko tam jest. Jak wysokie w ogóle są te góry. <clears throat> Jezioro jest. Tu proszę jeszcze. Dziś jest widoczność, piękna pogoda jest, naprawdę. E, a gdzie jest moje piękno? A tu. Poszło do informacji. Chodź, Siebuniu, chodź. Siebuniuszku. Ona tutaj wyczytuje, biedna moja, ona wszystko to jest taka dociekliwe stworzonko i chce wszystko wiedzieć. A, ledwo zaparkowaliśmy. Tu jest dużo parkingów e, z tysiącoma, z tysiącami parkingowych miejsc, nie setkami, tylko tysiącami. I naprawdę coś pięknego. Można sobie wynająć ten kajaczek i tak dalej. I chcemy jeszcze pójść gdzieś, tutaj jest lodowiec, dosłownie na lodowiec, który topnieje niestety. Co roku po ileś tam centymetrów, a tu jest w środku, można sobie na przykład wynająć, jest hotel, przepiękny hotel. Dowiozą, autobusy wszędzie jeżdżą. To jest w takiej kotlinie. Troszeczkę wieje od e, troszeczkę wieje od tu na przykład, może na zdjęciu lepiej widać jak to. No to są informacje o odkrywcy i tak dalej. Coś pięknego. Jeszcze może dokończę. Ludzi dużo. Woda czyściutka. Turkusowe to są wody. Tak jak na zdjęciach. Muszę się dostać bliżej do... O.
इससे ज्यादा नहीं आ सकता।
Ja podejrzewam, że tam czekają ludzie na, żeby wynająć kajaki. Możemy tam iść.
Look at the fish, Axel.
I put my hands in the water for like five minutes.
Yeah.
Wait, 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 wait. Run! Get everybody!
Not me!